Hej.
Ej, nie, może już nie będę jechać.
No to bierz właśnie tak. Tylko dzwoń do niej, żeby wychodziła.
No już tak jestem z nią umówiona.
No to bierz samochód.
Myślisz?
Jasne, że tak. Jedź, dzisiaj jesteśmy zmęczeni. Po co masz łazić i jeszcze się wyziębiać?
No jesteśmy.
Hmm?
Dobrze, przyjdzie Klara, to nakarmię te dwoje kitosów małych.
Mhm.
Poprzebierają się. Sama sobie wezmę, się przebiorę szybciej.
No.
No.
Dobra.
I tak. Najadłeś się?
Kurde, weź. Przecież ja zjadłem ponad normę. I to jeszcze czego? <laughs> Kurde. Później z majonezem jeszcze jadłem, nie? I to majonezem nie tak, że na spróbowanie, no. Tego majonezu Władek też posmakował.
On lubi takie rzeczy, tylko się wzbrania czasami. Tu jest, Władziuś, woda z miodem i z cytryną, mógłbyś wypić ją, bo już pewnie jest dobra.
Wadziunio, chodź tam po tą wodę. Dawaj, dawaj, zatrzymaj sobie tam.
Coś ci miałam powiedzieć. A jeszcze zapiekanki mogłam robić, ale dzisiaj to już mi się nie chce bardzo.
No. 999. Verboten.
A dzieciakom to dam coś innego, no. Dobra.
A co jutro będziesz robić?
A co byś chciał? <laughs>
Jutro? <laughs> Nie wiem, wodę może po prostu. Bo chyba dzisiaj już zjadłem za 3 dni.
No coś fajnego moglibyśmy zrobić, nie?
No, dawno sobie tak nie pofolgowałem jak dzisiaj.
No tak powiem ci, aż tak mnie nie urzekło to danie.
Bo ty sobie je tą nieczosnkową śmietaną.
Nie, ja potem zjadłam już resztę ze czosnkową, ale...
No może za mało sera.
Nie, to powinno być cieńsze. Już teraz widzisz, wiem, no jak już raz zrobiłam, będę wiedziała, że następnym razem cieńsze placki.
Mhm. A pączki to z marmoladą.
A pączki z marmoladą, tak.
Wiem.
No.
Pyszne to było. Ja byłem zajarany.
Zaraz wrócę. Dobra?
No. Weź sobie ten samochód.
Wezmę. Miśku, wypij tą wodę, kochanie. Proszę cię. My walczymy o to, żebyś był zdrowy, okej?
No. Atakuj, Władek. Do dzieła. Już, już, już. <clears throat> Nie ma zmiłuj, gościu. Dobrze? Dawaj, dawaj. Pijemy, pijemy. I całe ma być wypite, ok? Kwaśne? To bardzo dobrze. A maczka to jest w domu w ogóle?
Tak.
A, tu się grzeje kociątko. Witaj. No hej.
Ale masz mięciutką sierść. Co? Mam nie robić? A, ty chcesz u mnie. Mhm. Dzięki. Dzięki. Kochana jesteś. Super. Idę, Badziuniu, sprawdzić, czy jest pelet w piecu, dobra?
Okej.
Narka.
Narka. Pogadanka.
Bogodarka? Dobra.
Daj, babciu, bo to trzeba wysuszyć, kochanie.
Na kaloryfer, bo będą grzały teraz. Tam masz włączony już.
Już grzeją. Gdzie ja masz mokre? No bo za mokre włosy wrzuciłam.
A nie zakręcił tamtego znowu ktoś?
Nie, no ciepło jest.
Dobra, no to okej.
Skarbie, wiesz co? Weź sobie... Zaraz sobie piżamkę założysz. Tak. Czekaj, bo ci idę z nią rozpakować torbę teraz.
Dobrze, dobrze. Uuu, siema Eluśka.
Patrz, człowiek tak już nie może zrobić, tylko musi tak.
Jak?
Tak musi, a koty normalnie tak robią, że prosta ręka.
Są elastyczne też, no. Badziunio, pijemy to. Pijemy, pijemy, gościu. Do dzieła. O, tu jesteś. Wow. Mhm. Już poleżało się. Kurde, byłem pewien, że to kitek leży. A to to wielkie bydle.
Ale ono się tak rozkłada właśnie taka.
Hello, Kitty. Wiem, wiem, nie można tutaj, tak? Po brzuchu. W ogóle wkurzona chyba jesteś, co? Ci, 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 ci.
Dobrze, dobrze, już ci nic nie robię. Wypij, Webster, tą miksturkę.
Męczę się.
Ziomuś, łykaj to. To są moje, tak?
Głupota z tymi bułkami.
Na co są zielone?
No, takie rozcieńczone niebieskie.
<laughs> No, no, no. Kogo my tu mamy? <laughs> Ładnie.
<laughs> Sam nie ćwiczysz? To teraz masz.
O, wychowałem się. Dobra, łyknąłem 4, zobaczymy, co będzie.
Nie skończyłam myśli z bułkami. Zrobiłam głupotę, bo trzeba było zrobić normalne bułki z tego ciasta.
No.
Bez tych owoców. To i tak jest zadziwiająco dobre. <laughs> Chociaż w ogóle nie pasuje do siebie. Ale mogłam zrobić zwykłe bułki i je zamrozić.
Poczekaj, zrobię ci zdjęcie. No wyglądają jak z kaszanką, czy nie wiem, czy z czymś. Poczekaj. O, jeszcze kot na blacie też w ogóle. Uwaga! <laughs> Barbara i bułki, które jej...
Ale zjadłam przed chwilą jedną.
Mhm.
Naprawdę zjadła. Wbrew pozorom.
To gratuluję ci. Czyli przeszły ten test. Dobra, Władek, możemy jeść. Chcesz bułkę?
Nie.
Władziuś, łykaj, łykaj. Dobra?
Ja to zjem. Tylko teraz nie wiem, co mam z tym zrobić.
Z czym? Basiula?
No z tymi bułkami. Nie wiem, jakąś solą.
Ale z tymi, które zostaną, czy co?
No.
No, chyba przykryć, nie?
To się tak nie męcz nad tym napojem. To jest tylko woda z miodem i z cytryną.
No, a to jest nadal kwaśne.
Bo tam jest cytryna, a cytryna to witamina C. A witamina C to zdrowie. Kapujesz? Gościu? A może ja jej po prostu to włożę do tego.
No jak zwykle na łatwiznę idziesz, pewnie.
Nie.
Ty jeszcze jakąś kawę będziesz piła, czy coś tam?
No, tylko jeszcze muszę Matyldę ogarnąć.
A ktoś tam ci coś odpisał, czy nie?
Nie, chyba.
Mhm.
Nie wiem.
To Władek chyba.
Tak?
A ty, cwaniaku.
Co tam, Klarciu?
Ja nie umiem znaleźć kleju tego.
Zaraz ci pomogę, chodź, dam ci coś do zjedzenia jeszcze wcześniej. Tylko zgaś tam światła w pokojach.
Hejo.
A ja?
A tu jest taka bułka, co może nie wygląda, ale jest dobra, nie masz ochoty na to, tak?
Nie, na razie może nie.
Jak było, Matyszka?
Fajnie.
O, patrz, jakie biedne koty stoją przed pustymi michami.
A drugi?
Nie wiem, gdzie to jest.
A, drugą to ja wypuszczałem. Wy jej teraz nie wpuszczaliście?
A, to trzeba w ogóle przynieść tam te miski chyba na stole stoją. Idziesz tam?
No.
To przyniesiesz?
Moim zdaniem ich tutaj nie było. Dobra.
Jezu, biedny kocur.
Matyśka, nie wiesz, co babcia Ania zrobiła z tymi miskami?
Ja z babcią Anią się nie widziałam.
Aha.
Nie z miskami, tylko z budką.
No i z budką.
A nie jest może gdzieś schowana, nie wiem. Może tam na górze.
Nie, nie.
No nie wiem, może wyprała.
Nie, ona była czysta ta budka, nie wiem.
Ale tak, bardzo kotki ją lubią.
Władek! Wypił to. Wiesz, o co mi chodzi? No to chodź.
Władek! Chodź, coś ci powiem.
A jedna Władek
Coś tu się... Się starajcie tego nie dotykać, żeby one nie pospadały, dobra?
Władek, chyba nie chcesz pokrzyżować wszystkim rodzinie planów, co?
No, to do dzieła.
Proszę cię, wypij to.
Władek, a kto jest na górze?
Klara.
A schodziłeś ty po schodach?
Tak.
No to co trzeba zrobić?
A nie ma więcej wody? Chcesz więcej?
Nie, znaczy no nie. Ale możesz tutaj dołożyć takie.
Nie, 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 ona przyjdzie ta woda.
I co, pijemy tą kawkę teraz?
Możemy.
Dobra.
Rumunia strategika, proszę Państwa. Na planie.